Odbyła się rozmowa Donalda Trumpa z Władimirem Putinem. Władimir Putin powiedział, że jak najbardziej chętnie można zrobić tak, żeby nie atakować nawzajem swojej infrastruktury energetycznej z Ukrainą. Chyba z godzinę później złamał tę propozycję, bombardując infrastrukturę energetyczną w Słowiańsku i zostawiając pół miasta bez prądu. Gratulacje. No i Trump rozmawiał też potem przez telefon z Wołodymirem Zełenskim, który ukorzył się, przeprosił, no to performatywnie. I Trump i Zełenski, wydaje się, że ta rozmowa no przebiegła dużo lepiej jednak niż ostatnia ta koszmarna po prostu sytuacja w gabinecie owalnym.
Tak, natomiast trochę mam wrażenie, że nie ma to znaczenia. To znaczy widzimy to, co było oczywiste dla wszystkich, czyli Putin i Rosja w żaden sposób nie są zainteresowane zawieszeniem broni. Żadne z tych maksymalistycznych warunków, które Putin wyznaczył jako cel wojny, nie został na razie przez Rosję odstawiony. Trump robi dobrą minę do złej gry, mówi, że rozmowa była świetna, że tutaj idziemy w stronę zawieszenia broni, że tam jeszcze parę rzeczy trzeba uzgodnić, ale jest to na horyzoncie. Teraz te najtrudniejsze rzeczy to jest, żeby zacząć, a jak już potem zaczniemy, to jeszcze powiedział tam, diabeł tkwi w szczegółach, ale będzie...
Jak się powie A, to się powie Z.